Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem fomeber, a to jest kolejny odcinek z gry This War of Mine. Ym, I przechodzimy tak naprawdę do kolejnej historii, bo już ostatnio skończyliśmy, czyli Obietnica Ojca. E, przechodzimy do kolejnego, czyli ostatni komunikat. Tu widzę, że jeszcze jest, jest jeszcze trzeci. Gasnący żar, ale to jest już dodatek D L C. Kuźwa. Kupiłem już to, nie? Żeby tę historię. To, to, nie, zróbmy jeszcze dodatek, kurde. Dodatek w dodatku, nie? Ja pierdzielę. No nieważne. Wyłącz wszystkie... Dobra, dobra. Przepustka sezonowa. Oh my god, dobra, Steam się odpala, nieważne. Lecimy z tym ostatnim komunikatem. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. W takim razie to będzie już yy, no, drugi i tak naprawdę ostatni scenariusz. Później będę się brał za coś innego.
Ovdje Malik. Jeszcze jednom javljam iz ratom razrušenog Pogorena. Noć je bila mirna. Do sad. Samo nekoliko pucnjeva nečas jeszcze. Ne budite uvjereni. I ćemo ovdje za vas. Kako bismo prenosili informacje. Kako bismo rekli ono što treba biti rečeno. Glas koji ostaje nečujen. Vaš glas pogoren.
Okej. O, gościu o kulach, kurde. Niedobrze. To my tym facetem nic nie pozwiedzamy. Chyba że to było taka tylko wstawka, nie? I my nie będziemy tak naprawdę nim grać dzień pierwszy. Zaraz się wszystko okaże. A jednak facet o kulach. Ale jest jeszcze druga osoba. Dobrze. Zobaczmy zatem.
Z czym mamy do czynienia? Malik i Esma mieszkają w e, porzuconej stacji nadawczej, w której e, ten pierwszy pracował jako prezydent, prezent, prezenter radiowy, kurde, prezydent. Jego żona, tak myślałem, że to żona będzie, żartuje, że pocisk moździerzowy, który zniszczył ich dom, spełnił jego e, najskrytsze ma e, marzenie. Teraz już nigdy nie musi wychodzić z pracy, chociaż wojna rozwi- rozwiała ekipę radiową na cztery wiatry. Malik wciąż nadaje wiadomości zbierane przez Esmę podczas jej wyprawy po zaopatrzenie, tak jak myślałem. Słowa prawdy, które przekazuje mieszkańcom Pogoren, są dla niego równe, równie ważne, co po, pożywienie zdobywane przez żonę. Ich syn Adem zgłosił się do armii, kiedy wybuchła wojna. W rozmowach starają się nie poruszać tego tematu. Już myślałem, że wow, wow, kurde, ile my tu mamy rzeczy. Ma... Kurde, może... Ja pierniczę, możemy nawet rośliny robić, słuchajcie. Dobra, facet o kulach. Może coś chodzić zbierać? Eee, dobra. Ciekawy jestem. Eee, nie potrzebuję więcej... Co? Aha, to jest łóżko, kurde. Sorry, ja nie widziałem. Dobra. Eee, cholerna noga, no to faktycznie może być problem. Teraz tak, zobaczmy. Tu możemy robić już gotowe e, lekarstwa czy jakieś inne rzeczy. To już mamy taki jakby gotowy stół. Tu możemy robić... Ja pierdzielę, ile my mamy rzeczy. A co to jest? Dobra, on niech się człapie powoli. Tu możemy gadać, możemy nasłuchiwać. E, tu mamy lodówkę, tu mamy warsztat, ale nie widzę miejsca na robienie posiłków. Weź wszystko, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tutaj podnieśliśmy diamenty, żeby nas kurde nie okradli z tego. Mm, trudno, już podniosłem, już popełniłem ten błąd. On strasznie powoli chodzi. Okej. Eee, tu nic nie ma, zejdź niżej. Bo tu jest, no, no mówię, ten podstawowy stół warsztatowy, aha. A, czyli to jest przekopa- przekopywanie się. Zmienili jakby, no, ten...
animację tego. Dobra, to ona w takim razie będzie się przekopywać. Yy, chodź w takim razie tutaj. A ty... No co? Aha, on nie może na dolny poziom schodzić? Ożeż ty w mordę. To nieźle. Dobra, zobacz, co jeszcze tam ewentualnie jest w tej lupie w takim razie. Co jest? Aha. A tutaj? Mogłabym spróbować yy, pozbyć się tego gruzu. No ale w jaki sposób? A tu? Tu będzie to samo, nie? Kurczaki. To nieźle, czyli znowu jest taka sytuacja, że tym razem mm, list z pogróżkami. Zamknij jadaczkę albo zamkniemy ją tak, że już się nie otworzy. No to nieźle. Weź wszystko. Dawaj tutaj bez... Ale na górę wróć. Mamy, wiem, że mamy wytrych, ale... Jak? A bo tu nie ma zejścia innego. Kurde. Musimy tędy. Ale zużyjemy wytrych, to tutaj nie otworzymy chyba. Nie wiem, czy mamy dwa. A nie, mamy chyba dwa. Bo jeszcze mamy możliwość tutaj. Weź. No on na dół nie może w ogóle schodzić, no bo nie może skakać. E, to jak gdyby zrozumiałe. Mm. Dobra, no i tak jak mówię, na razie jakichś tam wartościowych rzeczy nie będziemy podnosić. Zwłaszcza jedzenia. Chyba nam tego nie ukradną w momencie, gdy tutaj to mamy. Nie mogę tego odłożyć, szkoda. Że nie można sobie takiej przechowalni zrobić. Eee, w takim razie lecimy do stołu, bo nie mamy już za wiele czasu, aby przydałoby się zrobić e, e, kuchenkę i zrobić posiłki. Znaczy po jednym. E, z użyciem warzyw, żeby to po prostu wykorzystać, póki jest. Zerknijmy, jak to wygląda. Warsztat jest na poziomie podstawowym. Natomiast możemy zrobić jak najbardziej kuchenkę. Ustaw. Właśnie nie wiem, czy to dobrze robię, że ustawiam to tutaj, bo gościu nie może zejść. Chwila, a mm, gdybyśmy ustawili to na górze, żeby nie było, wiecie.
Może zróbmy to gdzieś na górze. O, na przykład, nie? Wiecie, o co chodzi? Bo teoretycznie my możemy gościa nakarmić, ale ja wolę nie ryzykować, kurde, że będzie tak, że nie możemy go nakarmić, a facet nie może zejść, nie? Bo jest o kulach. Także to lepiej tak no, przewidzieć takie, takie sytuacje. No i mamy piętnaście stopni, więc nie jest za ciepło, co oznacza, że być może zbliża się zima. Dobra. O i jest, to właśnie to chcę zrobić. Oni zjedzą do syta. I to będzie na tyle tak naprawdę w tym, w tym dniu. No i zobaczmy, ona odchodzi. Nie możemy mu dać, kurde, jedzenia, on musi sam podejść i wziąć. Znaczy, fakt jest taki, że on nie jest głodny, nie? To może też inaczej, ale... Dobrze, dobrze, że to przeniosłem, nie? Bo facet autentyko nie może zejść na dół. Więc to warto wziąć właśnie pod uwagę. Co tu jeszcze ewentualnie moglibyśmy zrobić? Liście, no ale to... No właśnie, lepiej to zachować do tego ewentualnie, do tych prowizorycznych. A, albo tutaj... No nie, to tego byłoby szkoda. E, jak tu nasze rzeczy? No kiepsko, bo tylko drewno nam zostało, więc tutaj nic nie zrobimy. E, zakończamy dzień, wydaje mi się. Gościu nie będzie chyba nic nadawał. I teraz tak. On nie może czuwać. O ja pierdzielę. No chyba was pogięło. On musi spać. To nieźle. Park, materiały, dużo części, dużo. Stacja benzynowa, okej. Jakiś dom, no nie no, ale oni proponują ten park na początek. Eee, względnie bezpieczny obszar. Nie ma tam budynków, które sięgałyby, ściągałyby na siebie ogień moździerzowy, a liczne kryjówki zniechęcają snajperów. No dobra. Tak jak mówię, pierwsze dwie, trzy noce na pewno są takie w miarę e, bezpieczne. Natomiast no trzeba wziąć pod uwagę, że nie zawsze. Dobra, jak tu już jesteś, to sprawdź tutaj, co mamy. Nigdy nie miałem żadnego parku, więc to ciekawe, ciekawe tutaj. Pierwszy raz będę właśnie jakiś, po jakimś parku tutaj biegać.
O, dobra. Wydaje mi się, że musimy zejść na dół. Tylko nie wiem, jak ona chce to zrobić. Czy ona... A, czyli po drabinie musimy, okej. Do kanału jakby. Musimy pamiętać, że w takim razie... A, no, dlatego tam piła leżała, bo... What the heck? Okej, ale tam jakiegoś snajpera słyszałem. Strzela do ludzi. Nieźle. Główna aleja jest pod ostrzałem snajpera, okej. Mm. Nie no, ja już słyszę, że gościu... Nie, nie, nie ma, nie ma opcji. Nie ma opcji, żebyśmy my się tutaj wybrali. Żebym ja tam ryzykował. Kurde, no przecież... Ja pierniczę, pisali, że ten... Że nie ma snajperów. No to do dupy z taką nocą, kurde. Jak my żeśmy tylko podnieśli parę podstawowych rzeczy na początku. Aj, karamba. No nic. Yy, ten kilof, kurde, ale to... Ja pierwsze słyszę w ogóle o kilofie. Nie widziałem nigdy możliwości zrobienia w tej grze kilofa. Kilofu, whatever. Dobra. Jak to sytuacja? Ja mówię, specjalnie nie podnosiłem tych reszty rzeczy, żeby nam nie ukradli. No i dobra, ta pierwsza noc się udała. Zmęczona, idź się połóż. A on nie wiem, no on tutaj będzie... Idź posłuchać, ja nie wiem, co on ma tutaj za zadanie, kurde. Z tymi kulami. Smutny. Spróbuję posłuchać, wyłapać jakieś cenne informacje, okej? A, czyli my już tym razem nie nastawiamy żadnego radia, on to sam robi. Dobra. Ma zajęcie facet. No i tutaj do tej części będę chciał się dostać na pewno. Tutaj w tej naszej części ja nie widzę, a nie, tu jest dziura. Eee, a tak to nie wiem, chyba tam jest dziura. Bo tak szukam, patrzę, czy tutaj są miejsca, które musimy zatkać, czy to są na razie takie miejsca bezpieczne, nie? Przez które nam się nikt tutaj nie dostanie.
Tam na pewno na wylot dziura, tam. Tam jest dziura. Aczkolwiek tak niby dziura, niby nie. I tu jest jakaś dziura, ale to czy ja wiem. Dobra. Posłuchał, to teraz niech nada ewentualnie coś. Aczkolwiek no grozili nam, kurde, że jak nie, nie przestaniemy nadawać. Nadawaj, ostatnie wieści, aha. Nie mamy co nadawać. Tak na dobrą sprawę. No nic, wybierzemy się w takim razie na stację benzynową. Kurde, gościu, nie marnuj mi fajki. No ja pier... Ja, no nie wierzę, no już, pozamiatane, kurde. Co za typ. Tylko zobaczył i już. Dobra, ona się wyspała. Dosyć szybko mi się wydaje. Mm, ale potrzebujemy ten stół cały warsztatowy mm, postawić. Tylko że i tak mamy chyba za mało rzeczy na niego. Mm, dokładnie. <laughs> dziesięć drobiazgów, a... Mm-hmm. No i dobra, no to, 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 to jeżeli chodzi o to, to tyle. Poczekamy tak do, do dwunastej, jeżeli nikt nie przyjdzie, no to po prostu zakończymy dzień, bo tutaj no, nie ma co robić. Czy oni, nie wiem, mogą jakoś ze sobą e, gadać? Gdzie ona jest tutaj? Kurde, no chciałem kliknąć obok niego. Może mu przekazać jakieś informacje? No nie, nie, nie mam nic. Dobra. Ja myślę, że nikt już nie przyjdzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Eee, ty śpisz, ty szukasz i nie idziemy na żaden park. Tak, to było jedno z pierwszych miejsc splądrowanych przez ludzi uciekających z miasta. Zaplanowano kilkugodzinne zawieszenie broni, które miało pozwolić cywilom na ewakuację, ale zostało ono przerwane. Zginęło e, wielu ludzi i do dziś żadna ze stron się do tego nie przyznała. Mimo że cała dzielnica znajdowała się pod ciężkim ostrzałem, stacja jest w zaskakująco dobrym stanie. Nawet jeśli została splądrowana, może warto je przeszukać. No i piszę, materiały niewiele, broń dużo, części bardzo dużo. Dom. Mężczyzna, który tu mieszkał, oferował schronienie potrzebującym. Zmarł lub uciekł, gdy jego dom zasypał grad pocisków moździerzowych. Od tego czasu dom stoi opuszczony, a okoliczne dzieciaki twierdzą, że jest nawiedzony. Ech, nie wiem, no pójdźmy najpierw na tę stację, nie? Ale...
Kurde, jak się okaże, że znowu coś tutaj będzie, to to się wkurzę po prostu. Na dole albo ktoś jest, albo chodzi szczur. Pusty magazynek wojskowy karabinu szturmowego. To może jednak powoli. Pójdźmy na górę. Oho. Czy gościu jest friendly, czy nie? Nie, gościu ma broń. Ja pierdzielę. Nigdy w życiu gościu nie jest friendly. O kurde. A tu nie wejdziemy, tak? Muszę spróbować z drugiej strony. No to pięknie. Gościu się przemieścił na tył, ale my tutaj do góry nie... Co? On na dół zeskoczył, nie? Wejdź po cichu. Nie, nie możemy wrócić z pustymi rękoma, no kurde, bez kitu. Ja nie wiem, gdzie on jest, jak on tu wróci, to będziemy mieć przerąbane. Dawaj, bierz szybko to, co jest tutaj, spadamy stąd. Kurde, no wszędzie ktoś jest. Dobra, na dół jak zejdziesz? Tą luką? Nie, ale zejdzie, dobra. Nie, nie, do, do gościa nie schodzimy, absolutnie. Zerkniemy jeszcze tylko tutaj, gdzie on poszedł. Gdzie on aktualnie jest. Bo to od drugiej strony te drzwi byśmy musieli. No nie, nie, nie ma, nie ma szans w ogóle. Tu na dole wydaje mi się, że szczur jest. Aczkolwiek cały czas w jednym tym i tym samym miejscu e, jest jakiś mm, dźwięk, więc być może jest tu nawet uwięziony człowiek. Cholera wie. Co ty, gościu, będziesz robić, co? Ja tu nic więcej, ani nikogo więcej nie widzę. Może on sobie idzie po jakimś czasie? Z tego co... O nie. Już myślałem, że gra nam daje możliwość Okej. Być gotowym. Chciałem powiedzieć, że gra nam daje możliwość e, podejścia tutaj w momencie, gdy on tam się cały czas kręcił przy tym aucie. Ale nie bardzo, bo już przyszedł tutaj. Ja bym zresztą nie, ryzyk- nie ryzykował. Mm. Na górę będzie wracać? Nie. Teoretycznie jak on jest tam, no moglibyśmy tutaj zeskoczyć, nie? I przyjść tutaj sobie otworzyć te drzwi od drugiej strony, bo one są na sto procent zabarykadowane. Natomiast... Kurde, zniknął. Dawaj do góry, co ty robisz? O nie, idzie już. God damn it. Kurde, to, ale to była okazja. Nie, otwórz. Żebyśmy go widzieli. Ale to już i tak za późno będzie. W razie czego. Nie, cholera. To była jedyna okazja, że mogliśmy tu jeszcze wbiec. Na szybko otworzyć drzwi. Odbarykadować. Ojoj, oj. No nic, nie, to już jest za późno. On tu już nic nie zdziałamy. Yy, albo spróbujemy dnia następnego, znaczy któregoś tam, albo, albo nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie, mm, na razie jeszcze spróbujemy yy, w, ten, w to trzecie miejsce pójść, ale tam podejrzewam, że znowu będzie coś nie tak.